Prawdziwy ból to dramat, za którego scenariusz i reżyserię odpowiada Jesse Eisenberg i to jest drugi film, który rzeczony Jesse Eisenberg wyreżyserował. Oprócz Jesse'ego Eisenberga, którego nazwisko wymieniłam już trzy razy w ciągu ostatnich piętnastu sekund. Na ekranie zobaczymy Kierana Culkina. Dwóch kuzynów wybiera się po śmierci babci na sentymentalną podróż do Polski w celu poznania kraju, z którego pochodzi ich rodzina. Ogólnie to nie mogę powiedzieć, żebym jakoś bardzo mocno śledziła karierę reżyserską Jesse'ego Eisenberga, jego poprzedniego filmu nie widziałam, a ten film zainteresował mnie przede wszystkim dlatego, bo już od kilku miesięcy przewija się w różnych środowiskach festiwalowych i krążą różnego rodzaju plotki na temat jakichś ewentualnych nominacji do Oscarów, między innymi dla takiego Kierana Culkina, o którym w szczególe zaraz. No ale też wiadomo, zainteresował mnie ten film, ponieważ jest kręcony w Polsce i opowiada jakiś tam wycinek historii Polski, przy czym nie jest on robiony w Polsce, tylko przez Amerykańców z Ameryki i to jeszcze takie wielkie nazwiska jak Jesse Eisenberg. Bez większych zaskoczeń dla większości z Was to inny taki film, który wpada w podobną kategorię, nawet jeśli chodzi o ten aspekt taki oscarowy, to jest Strefa Interesów, którą widziałam już jakiś czas temu. Recenzję tego filmu znajdziecie na moim kanale. Jest to chyba jeden z najczęściej oglądanych filmów na moim kanale, więc wow. Prawdziwy ból na pierwszy rzut oka jest taką dość prostą, nieskomplikowaną historią o tym, co było w opisie, czyli o dwójce kuzynów, którzy przyjeżdżają do Polski, żeby przejść się śladami swojej rodziny, przy okazji nieco zgłębić historię Żydów w Polsce. I tak jak najbardziej ten film w jakimś stopniu o tym jest, ale tak naprawdę opowiada jeszcze przynajmniej jedną historię, tym razem dużo bardziej złożoną i dużo bardziej skomplikowaną. Bo czy może być coś bardziej skomplikowanego niż doświadczenie bycia człowiekiem, ludzki ból i wszystkie skomplikowane uczucia, które się w nas znajdują, a które czasami pokazujemy, a czasami je ukrywamy. I właśnie ten konflikt pokazywać czy nie pokazywać, zakopać głęboko, conceal, don't feel, don't let them know, jest pokazany za pośrednictwem dwójki kuzynów, jednego granego przez Jesse'ego Eisenberga, drugiego granego przez Kierana Culkina. I David Jesse'ego Eisenberga to jest taki, to jest taki ja. Osoba, która ma bardzo sprecyzowaną wizję tego, co robi, nawet w sumie pracę wykonujemy trochę podobną. Gość ma ułożone życie, sprecyzowane oczekiwania, to czego może spodziewać się po świecie, to co może dostać, to co może osiągnąć. I widać, że z jednej strony daje mu to jakieś poczucie bezpieczeństwa, bo wie, co się za moment wydarzy, ale z drugiej strony jest to obarczone też nerwicą natręctw, całą masą niepokoju, próbą kontrolowania swojego otoczenia za wszelką cenę i generalnym manifestowaniem dużego dyskomfortu w sytuacji, kiedy to, co się dzieje, jest trochę zaskakujące, jakieś takie nie do końca takie, jak powinno być. No i z drugiej strony mamy Benji'ego granego przez Kierana Culkina, który z pozoru jest takim człowiekiem, który płynie sobie z prądem. Nosi wyświechtane ubrania, zdaje się w ogóle za nic mieć ten taki reżim kapitalistyczny, otwarcie go nieraz krytykuje. Jest takim wolnym duchem, który jest otwarty na ludzi, otwarty na doświadczenia Ma bardzo dużą łatwość w nawiązywaniu kontaktu z innymi ludźmi i poznawaniu tych ludzi. Jest wyraźnie ciekawy świata i sprawia na pozór wrażenie osoby bardzo spełnionej w tym wszystkim i bardzo radosnej. I tutaj myślę, wiecie, do czego zdążam. Tak naprawdę nie jest do końca taki szczęśliwy, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. I myślę, tytuł Prawdziwy ból odnosi się tutaj przede wszystkim do jego postaci i do tego, co on odczuwa gdzieś tam głęboko i co czasami wypływa na wierzch bardziej niż, podejrzewam, ludzie dookoła niego bardziej by sobie życzyli, a zwłaszcza David. Ale też na pewno prawdziwy ból dotyczy różnych rzeczy, które dotykają Davida, bo on ewidentnie z jednej strony, będąc w miarę ukontentowany ze swojej pozycji na świecie, z tego, że ma rodzinę, z tego, że ma pracę, z tego, że właśnie wie, co przyniesie jutro, to też manifestuje jakiś brak, jakąś tęsknotę, jakieś niespełnienie, jakieś może nie tyle poczucie niesprawiedliwości, ale ewidentnie ma problem ze zrozumieniem tego, jak działa tutaj sprawiedliwość i mechanika różnych rzeczy, że on pewnych rzeczy mimo wszystko nie może mieć. Co z jednej strony wydaje się być charakterologiczne, ale z drugiej strony może tak nie jest. No i też na pewno prawdziwy ból jest manifestowany przez całą tę podróż, kierunek, w który ta podróż zmierza. Jest to oczywiście przede wszystkim wycieczka śladami Żydów z okolic Lublina, bo właśnie stamtąd, z Krasnego Stawu, pochodzi babcia dwójki głównych bohaterów. Więc wiadomo, że będzie to podróż naznaczona bólem setek, tysięcy istnień, które straciły życie, tudzież musiały uciekać, żeby to życie chronić. No i też w toku tego wszystkiego obserwujemy w szczątkowym, co prawda, wymiarze ból skrywany i manifestowany przez pozostałych innych członków tej wycieczki. Mamy tutaj rozwódkę, mamy tutaj konwertytę, który uciekł przed ludobójstwem w Ruandzie. No i mamy chyba taką najmniej problematyczną parę, małżeństwo, którzy po prostu wybrali się tutaj, żeby poznać historię, zgłębić korzenie i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę można by powiedzieć, że w tym filmie za wiele się nie dzieje, ale to też trzeba się nastawić, że to po prostu nie jest taki film. To jest produkcja, która bardziej skupia się na przeżyciach wewnętrznych bohaterów, na tym, co mówią i na tym, czego nie mówią, i po prostu osadza to w specyficznym kontekście po to, żeby nadać temu po prostu kolejną warstwę znaczeniową. I jest tutaj wiele naprawdę bardzo dobrych rzeczy, nie tylko pod względem takim scenariuszowym, bo ewidentnie mamy tutaj konflikt pozorny na pierwszy rzut oka powierzchowny między introwertykiem a ekstrawertykiem, którzy kiedyś byli bardzo blisko, a potem ich drogi nieco się rozeszły. Mamy tutaj może nie do końca wypchniętą na pierwszy plan, ale jednak jakąś tam przewijającą się w tle traumę transgeneracyjną, no bo umówmy się. Mamy też opowieść o tym, jak różnie ludzie postrzegają i odbierają rozmaite rzeczy, co brzmi, jakbym tak naprawdę nie powiedziała niczego, ale o tym de facto jest ten film. O tym, jak w różny sposób ludzie próbują się połączyć z innymi ludźmi, o różnych sposobach, jak ludzie przeżywają absolutnie wszystko. Ogólna moja konkluzja z tego wszystkiego, myślę, jest całkowicie oczywista, ale jednak działa, bo jest pokazana bardzo, bardzo sumiennie i bardzo rzetelnie, że możemy człowieka postrzegać w jakiś sposób, może się nam wydawać w naszych głowach, że rozkminiliśmy go, że wiemy, z czego on jest zbudowany i wiemy, jak on działa, ale tak naprawdę on we swoim wnętrzu ma swoje przemyślenia i każde doświadczenie bycia człowiekiem jest indywidualną sprawą, do której nigdy nie będziemy mieć dostępu w stu procentach.
Tak jak mówię, brzmi to jak banał, ale w kontekście tego filmu po prostu działa. Jeśli chodzi o to, jakim reżyserem jest Jesse Eisenberg, no to powiem szczerze, w warstwie tej takiej czysto scenariuszowej to jak najbardziej spełnił moje oczekiwania, ale tak jak mówię, nie mam punktu odniesienia, bo nie widziałam jego poprzedniego filmu. Ma takie momenty zarówno jako aktor, jak i jako reżyser, które naprawdę mnie urzekły. Jest taki monolog, który on wygłasza w restauracji, czy też raczej jego postać wygłasza w restauracji. I to jest jeden take, który robi takiego bardzo powolnego zooma i bardzo mnie to brało do momentu, kiedy nagle nie było cięcia i dochodzę do wniosku, że gdyby nie było tamtego cięcia i on by to po prostu trochę inaczej zaaranżował, to uderzyłoby to mnie jeszcze bardziej i byłoby takim jednym z moich ulubionych monologów kinowych z tego roku, ale jednak niestety, no więc widać, że Jesse Eisenberg dojrzewa jeszcze jako reżyser w tym wszystkim, co robi, ale to też jest fajne. Muszę przyznać, bardzo zaskoczyło mnie to i teraz myślę, że dużo ludzi bardzo mnie znienawidzi za to, co powiem, ale naprawdę nie mam niczego złego na myśli. To jest to, że moim zdaniem sposób, w jaki Eisenberg pokazał Warszawę, czy też poprosił swojego operatora o to, żeby tak pokazał Warszawę, jest strasznie brzydki. Ja rozumiem, że chcieliśmy tutaj może uciec od jakichś takich oczywistych oczywistości, pokazania jakichś pięknych, świecących rzeczy, czy też podkręcenia saturacji o wiele bardziej, żeby wszystko wydawało się być jeszcze bardziej kolorowe, jeszcze bardziej ładne. Ale naprawdę miałam wrażenie, że pokazujemy takie rzeczy, które mają zasygnalizować, że Polska jest taka zwyczajna. Po prostu pomyślcie o każdym razie, kiedy pokazuje się na ekranie Rzym, albo Paryż, albo Florencję, czy jeszcze inne jakieś wielkie miasto, które jest jednak stare, starsze niż te takie amerykańskie miasta, które składają się głównie z przedmieść, slumsów i drapaczy chmur w centrum. Oczywiście teraz generalizuję, no ale wiecie, o co chodzi, nie ma takiego nacisku na detal, na te takie piękne zabytki, na jakieś marmury i tak dalej. Ja wiem, że Warszawa była zaorana praktycznie do zera i że to wszystko było odbudowywane po wojnie, więc tutaj jest pretekst, dlaczego nie widzimy marmurów i pięknych budowli jak z Rzymu. Ale właśnie zastanawiam się cały czas, czy ten aspekt pokazania tego wszystkiego tak, a nie inaczej był celowy, a jeśli tak, to w jakim celu został zrobiony i czy po prostu ja tego tak nie odbieram tylko i wyłącznie dlatego, że jestem z Polski, byłam parę razy w Warszawie, część z tych miejsc jestem w stanie jak najbardziej zlokalizować. To moje wrażenie było kontynuowane później, kiedy całość przeniosła się do Lublina. Lublin moim zdaniem został przedstawiony nieco ładniej, byłam w Lublinie ze dwa razy, nawet w kilku z tych miejsc, które zostały pokazane również, ale jednak w dalszym ciągu Polska jest pokazana, nie chcę mówić, że jako biedny kraj, bo to totalnie w ogóle nie o to w tym chodzi, ale dużo większy jest nacisk na pokazywanie jakichś zaułków, lekko rozpadających się kamienic, zakątków, w których stoją kubły na śmieci, więc chyba to po prostu była jego intencja pokazania takiej codzienności, a nie takiego wyświechtanego gloryfikowania tych najładniejszych landmarków, zabytków, tylko po to, żeby każdy powiedział, wow, jaka Polska jest piękna. Bo myślę, każdy z nas miał takie wrażenie, jak pojechał do jakiegokolwiek miasta, gdziekolwiek, to że są elementy w tym mieście, które są bardzo ładne, a potem nagle skręca się dwie ulice dalej, wow, tu jest jakoś strasznie. Więc to chyba po prostu miało to na celu pokazanie Polski prawdziwej, a nie takiej pocztówkowej. Ale w kinie po prostu mnie to uderzyło, zastanawiałam się, czemu tak jest, chyba teraz po prostu na żywo tak naprawdę to przetworzyłam i wymyśliłam tutaj.
Proces myślowy. Moje dwie komórki mózgowe zderzyły się ze sobą. No i też w tej wszystkiej antypocztówkowości bardzo podoba mi się zabieg taki, że przenieśliśmy całość z Warszawy do Lublina i potem na moment do Krasnego Stawu. I ponieważ oczywiście jest obowiązkowy punkt programu w ramach wycieczki, jakim jest obóz koncentracyjny, to bardzo podoba mi się to, że nie jest to Auschwitz, tylko jest to Majdanek. Przyznam się szczerze, nie widziałam chyba nigdy Majdanka pokazanego w filmie jako ten obóz koncentracyjny, do którego się jedzie. I w toku tego filmu, jak obserwujemy tych dwóch bohaterów, jednak ze szczególnym naciskiem na Benjiego granego przez Kierana Culkina, to chociaż nie zgadzam się z niektórymi jego zagrywkami, to dochodzę do wniosku, że tak naprawdę to, co on próbował zakomunikować, może w nieco zbyt grubiański sposób, to jednak jest prawda. Bo okej, organizuje się takie wycieczki, daje się możliwość ludziom, żeby przyjechali do Polski, czy tak naprawdę gdziekolwiek indziej, bo można to zastosować absolutnie do każdego tripa tego typu, to że ludzie jadą, mają się niejako połączyć z kulturą, dowiedzieć się czegoś i przeżyć takie prawdziwe doświadczenie, ale to tak naprawdę nie jest prawdziwe doświadczenie, bo prawdziwym doświadczeniem to byłoby pojechanie na Erasmusa i mieszkanie z takimi ludźmi przez miesiąc, a nie pojechanie sobie na tydzień na wycieczkę z przewodnikiem i oglądanie Polski, jakiegokolwiek innego kraju, tylko i wyłącznie przez pryzmat tego, co ten przewodnik pokazuje. Więc to jest taki trudny temat. Podobało mi się, podobało mi się to, co ten film za pośrednictwem Kierana Culkina próbował przekazać. Przy okazji mam nadzieję, że Kieran Culkin faktycznie zostanie chociaż nominowany do Oscara, bo sposób, w jaki on gra Benjiego, jest naprawdę fenomenalny. On absolutnie znika w tej postaci i tutaj ewidentnie na pierwszy plan wysuwa się to, o czym ja mówiłam w recenzji Konklawy, do której serdecznie zapraszam, że Kieran Culkin robi coś, co ja po prostu uwielbiam w kinie dramatycznym, a mianowicie on gra osobę, która pokazuje coś, jednocześnie ukrywając coś i podczas gdy mówi rzecz X, my widzimy w jego oczach, że on tak naprawdę nie chce powiedzieć rzeczy X, tylko rzecz Y, ale hamuje się, bo rzeczy, my widzimy po nim mniej więcej czasami nawet jakie to są rzeczy i to jest super. Ja uwielbiam tę taką głębię i zaprezentowanie tekstu, jednocześnie zaprezentowanie tego podtekstu poprzez mimikę twarzy i ogólnie język ciała. Więc tak, absolutnie jestem na tak, całkowicie popieram. Jesse Eisenberg świetnie się spisał, że dał mu taką możliwość, pewnie pokierował go też, więc sukces ekranowy Kierana Culkina jest po części zasługą Jesse'ego Eisenberga, because of course. Cały czas się zastanawiam, ale przyznam się, nie sprawdziłam tego, tutaj biję się w pierś, bo to jest pewnie moje niedopatrzenie, czy muzyka w filmie, która jest w całości muzyką wykonaną na pianinie slash fortepianie, czy to jest wyłącznie Chopin, czy to po części jest Chopin, a tak naprawdę cała reszta jest napisana, żeby stylistycznie do tego wszystkiego pasować. To właśnie tego nie wiem, postaram się to znaleźć, gdzieś to tutaj wrzucę na ekran. Nie uważam, żeby tutaj muzyka stanowiła jakieś dobre dopełnienie, bo też myślę, nie taki cel jest tutaj muzyki w tym wszystkim. Muzyka tutaj jest takim zapychaczem między tymi momentami, kiedy oni ze sobą rozmawiają, coś się dzieje, głównie tłem w momentach, kiedy oni się przemieszczają, ale właśnie zastanawiam się, czy ta spójność muzyczna wynika z tego, że to w całości jest na przykład bazujące na Chopinie, czy też to jest po części stylizacja do pewnych utworów Chopina, które się tam po prostu pojawiają. No i jako taką ostatnią rzecz to muszę powiedzieć, że Zostałam striggerowana przez ten film, bo film więcej niż raz pokazuje stopy, a ja jestem człowiekiem antystopy, więc jeśli ktoś się zastanawia, w jakim cudem będąc antystópkarą oglądam filmy Quentina Tarantino, to po prostu odpowiadam, jestem na to przygotowana, jestem przygotowana na ten dyskomfort, mam to wliczone. Ogólnie to spodziewałam się, że Prawdziwy ból będzie dobrym filmem, no bo nasłuchałam się całej masy dobrych rzeczy na temat tego filmu i tak, jak najbardziej dostałam to, czego chciałam, bardzo chciałam zobaczyć, co też zrobi Kieran Culkin, który przewija się cały czas w konwersacji dotyczących nagród, nie tylko Oscarów. I myślę, sprawdza się tam fenomenalnie. Jesse Eisenberg jest jego świetnym dopełnieniem. Ogólnie uważam, że reżyseria była dobra, scenariusz był naprawdę dobry. To, że film rozgrywa się w Polsce, no to jest takim dodatkiem i wisienką na torcie, na którą zwrócą uwagę na pewno Polacy. Ale tak naprawdę ta historia ma zastosowanie uniwersalne. I właśnie myślę, że to jest jej największa siła, że po pierwsze można by ją odnieść, myślę, do dowolnej sytuacji kulturowej i takiej etnicznej, ale też jej wielką siłą jest wielopoziomowość pokazanej historii. Więc film jest naprawdę kompetentnie zrealizowany, bardzo dobrze zagrany, sprawdza się jako dramat, nie jest pusty, bo manifestuje ewidentnie jakiś podtekst, który, nad którym warto się zastanowić. No i tak się waham z oceną tego filmu między siedem a osiem, ale ponieważ nie daję połówek, a film naprawdę mi się podobał, to niech będzie, że Prawdziwy ból na ten moment ma u mnie ocenę osiem na dziesięć. I nie spodziewam się, żeby to był film, na który bardzo dużo ludzi popędzi do kina, ale jeśli się zastanawiacie, to uważam, że warto. Warto jest go obejrzeć, to jest bardzo krótki, skondensowany film, który dowozi. No i tak jak powiedziałam, to jest ciekawa, uniwersalna, wartościowa historia, która zadaje kilka pytań i zostawia je jako takie pytania otwarte, bo po części też odwraca się w naszą stronę i proponuje nam, żebyśmy sami spojrzeli we swoje wnętrze i zobaczyli różne rzeczy, odpowiedzieli sobie na, nie tylko na pytania dotyczące filmu, ale też potencjalnie dotyczące nas samych, więc naprawdę jest to doświadczenie ciekawe, wartościowe, no i będę dalej potem obserwować, czy Prawdziwy ból faktycznie wystartuje po jakieś większe nagrody w tym zbliżającym się już sezonie nagród. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Jeśli macie tylko taką wolę i ochotę, to koniecznie obejrzyjcie sobie jeszcze jeden filmik albo dwa, które są dostępne w bibliotece na moim kanale, bo na tej podstawie YouTube stwierdza, że treści, które tworzę, są wartościowe, godne polecenia i podaje je dalej. No a poza tym to co? Do zobaczenia następnym razem.